Witam panowie. Jest wtorek, godzina dziewiąta. Jest ogólnie mgła. Ale my się tego nie boimy. Gołąbki przychodzą. Troszkę może mnie nie słychać. Mam szalik na buzi nałożony, bo jest mega zimno. W nocy był mróz minus dziesięć. A teraz wyszła wielka mgła. Ale ganiamy, nie boimy się.
Kurwa, jakie leniwe.
Choć nie chcą chodzić, boją się.
Minerkę to zabić, przegrzewać. Jastrząb jak przyjdzie, to po gołębi. Już ci dwa pójdzie, to już nie widzę.
Idą, idą do góry. Oby się tylko nie zaczęły trzepać, bo jak się zaczną trzepać, to już poblada. Ale niech trenują. One są do ganiania, a nie do patrzenia na nich. Nie mgła. Sąsiadów ledwo widać. One szaleją. Idą, idą w górę.
Ogień, bo zginą.
Dam im siadać. Zaraz. Jeszcze zdąży ich się wygnać.
Gołębie się też boją, już miałem mgłę, do góry iść. Ale jak jastrząb przyszedł, to będzie wygnał. Wysoko.
No.
Teraz trzeba patyka wziąć i napędzić, bo on nie zejdą pewnie. Kosiaty też już kurwa len nie chce chodzić.
Przekarmiłeś się, to my za ciężkie są.
Ta, za dużo jedzenia dostały.
No, gołębie się tak nie karmi. Ty kurwa. Dają równo, tylko tak rykają.
Jeszcze się zbierają. Pięć górą.
Dobra, to słuchajcie, wiesz, teraz kija i napędzaj.
Panowie, po ganianiu dopatrzyłem się, że przyszedł mi Budapeszt, który nie ma znaczków podwójnych, bo jeszcze wtedy nie miały robionych tych znaczków.
Że dzisiaj takie puścimy tam
I przyszedł mi, był puszczany na dwa kilometry i się teraz pojawił, czyli gdzieś go ktoś widocznie złapał, puścił go, ale przyszedł do mnie. Także jeden plus, panowie. Najważniejsze, że ma coś chociaż trochę w głowie. Choć powinien przyjść wtedy tego samego dnia. No ale nie wymagajmy cudów od białych gołębi. To nie pocztowe. A pocztowe czasem się też gubią. Także jestem zadowolony. Puścimy go. Muszę mu później znaczki porobić. Także tak to jest. Samczyk prawdopodobnie.
Taki fajny, miły Budapeszcik. Także panowie, już po ganianiu. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o filmiku, o poprzednich moich filmikach. Hmm. Jeśli, jeśli się komuś to podoba, lajkujcie, zostawiajcie suba. A ja na pewno będę nagrywał kolejne filmiki. Pozdrawiam was wszystkich. Na razie, cześć.